Austrio, jak ty mnie wkurzasz. Rozwaliłem Wenecję po tym, jak mnie zaatakowała, tylko dlatego, żeby mieć z tobą sojusz, albo przynajmniej żebyśmy byli zgadani. A teraz Brytole. I cały czas się nie zgadzają. Więc muszę płynąć na Wyspy Brytyjskie tylko po to, by im wklepać. Swoją drogą, Ruscy spierdzielą od nas razem z Osmanem. Zobaczmy. No, jeszcze Szwedów mogą przyciągnąć. To jest niedobrze dla nas. A tak swoją drogą, ja jestem Wlocz. To jest kolejny odcinek Empire Total War naszą potężną Polską. Eee... Ja mu dam chyba dar państwowy, wiecie, w następnej turze. Żeby mnie bardziej polubił. Dobra. A w tej to będzie już chyba wszystko, oprócz tego, że mamy zaatakować. I to nie będzie jakaś trudna bitwa. Zresztą zaraz się przekonamy. I win my, I win my way. I win my way, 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 I win my way. In the jungle. O, i tak powinno to działać właśnie. Dobra, bierzecie granaty i tam biegniecie. A wy przyłącznik tego i tam atakować. I wy dokładnie tak samo. A wy tu. Dobra, wy do tyłu, bo nic nie zrobicie.
Strzelać. Dokładnie. I tak się wygrywa. Kurwa, i to jest, to jest dokładnie ten szturm. Nie wiem, czemu oni w poprzednich bitwach nie chcieli, ale w tej się udało. A ogólnie sam szturm był easy, bo dziura w murze, wybiegają, potem generał stara się oflankować to, co wchodzi, więc go grenadierzy na szabelki. To było easy. I tak właśnie oto zdobyliśmy Rzym. O, proszę, nawet szybko się załadowało. Nawet gra wyśmiała ich.
Do ataku!
Ach. Jesteśmy normalnie nie do zatrzymania. Chyba że Austria i Brytania i Osman i Rosja się zgadają. Wtedy będzie ratuj się kto żyw. Wtedy będzie festyn każde miasto. Jeszcze Szwecja, nie? Mm. Dobra. A dobra, mamy zero hajsu, to nic nie zrobimy więcej. Coś w tej turze jeszcze robiliśmy, mieliśmy robić. Papaje nasze, kochane.
Czego ode mnie oczekujesz?
Nie, chłopaki chyba dobrze sobie radzą.
Gdybym tylko rząd.
Z Osmanem mamy pokój. W następnej turze damy mu podarunek, żeby się odwalił od nas. Pewnie Genua teraz albo Hiszpania nam wypowie wojnę, bo z nimi graniczymy teoretycznie. Ach, polskie Włochy. To już nie ma, ma Włoch w Warszawie, teraz są tutaj Włochy, Italia. Dobra, zostało spuścić umot Brytolom. W sumie w tej turze można by porekrutować jakąś armię desantową. A, o tobie zapomniałem. Dobra. Dobra, breakdance'a tańczycie, tańczycie. Póki oni tańczą tą armią breakdance'a, druga utknęła przy Sycylii, to jest git. No.
Ruscy, zdobędźcie te dwie ostatnie prowincje, pozbądźcie się tej Szwecji, ona jest wkurzająca. My nie mamy wojny ze Szwecją, czy mamy? Już się pogubiłem. Dobra. Chyba nie mamy, skoro nic się nie ruszyło. A, Persowie, idźcie odbić na Afganistan. No kurde, róbcie coś, żeby uratować ten świat. Nie spojrzałem, ile toczyliśmy bitwę. Goddammit. Teraz nie wiem, czy dziesięć czy piętnaście minut. Uuu. Hello there. No wracaj to, bo tu jest dużo katolików. O nie, umarł gentleman. Kolejny chyba. To... Halo, zminimalizowało mi aż, jak usłyszałem, że sojusz zerwany. Kto się ośmielił? O. Dobra. A, to dobrze. Oni chcą się lać ze sobą. O nie, Podlasie powstało. Coś tu jeszcze trzeba lub można pobudować. Nie no, Europę Zachodnią zindustrializowaliśmy na maksa. Tutaj nie można, bo nie mamy suchego parowego doku. Tu machniesz to, tu machniesz to, to, to. A no tak, tu mamy jeszcze ziemię. Tu widzę nic nadzwyczajnego. Tyle było z tej armii, co mieliśmy klepać. No dobra. Ale można zacząć budować drogi do szybkiego przerzutu. Taką autostradę. Taką... To bym machnął... Nie ty. Nie no, wszystko idzie Honowerem na pewno. To Honower będzie trzeba. Ja pierdziu, ile my budujemy teraz? Jaka to jest potęga?
Halo, elektryczność. Magia. Czarna magia, no mówię wam. Dobra, a, army, armii zapomniałem naprawić i wszystkich innych rzeczy. God damn it. A tutaj też płonie. Dobra, naprawimy to w następnej turze. O, książulek. Brytole na mnie straszni, bo nie umieją wsiąść na okręt. Przynajmniej tamci. Gorzej z tymi, którzy już są na okręcie i pływają. Halo, Austria, co ty u mnie robisz? Poszła, on się okopali u mnie. Osmana też nie przekupiłem, goddammit. Wiecie, Osman jaki jest. Dacie mu hajs i jest z głowy problem. Robi problem z głową. No kurde, kolejni nieudolni. Bawaria w sumie śmiesznie, że się utrzymała w taki czas. Czy graliście serio? Zaraz, ja mam wojnę z Osmanem, czy ja nie mam wojny z Osmanem? Bo już się pogubiłem. Ja pierdziu, teraz ksiądz za księdzem będzie. Dobra, ty lecisz nawracać. Wiśniny? Hanower. Hono! Hono!
Czego jeszcze oczekujesz, panie?
Tu. Dover. A, Hanower ponawracaj. E, to tak, zacznijmy od tego, co jest ważne. To Pałac cesarski, kurde. Agentów ma? Uuu. Florencja, super, fajnie byłoby. Przykro byłoby, jakbyście się zjarali przypadkiem. Dobra, co ty masz? Bezużyteczny, powiadasz. Mhm. Won do Holandii. Dobra, ministra skarbu trzeba na pewno wymienić. Okej, ee, ministrowie. Bye bye. O. Szanuję. Napraw.
I na wszelki wypadek machniemy tutaj... Kurde, czarna piechota, nie. Amazonki też nie. Eee, lepsze drogi, fajna rzecz, ale wolałbym fort. Chcę, żeby oni byli w stanie się sami wybronić. Kurde. Mm. O, o, tu. Mogę zbudować. To buduj. <clears throat> Coś tutaj. Dajesz to. To wiecie, to jest jednak budynek, który daje większe hajsy. Witebsk. Ale teraz zasuwamy. Kurde, to było chyba siedemset tysięcy, a na Litwie dziewięćset. Teraz jak pędzimy. Hmm. Tak spokojnie teraz będzie. Już czuję. Halo, dużo was strasznie tych agentów się porobiło. Który z was jest lepszy?
Moje oczy są na twe usługi.
Dobra, ty się nie wstydzisz twarzy pokazać, to ty pójdziesz sobie na front. Tylko gdzie? Tu jeden, tu drugi. Dajesz tutaj.
Skrytość to mój
Albo dobra, stąd ruszysz. A jak oni wykryją hulakę, to minus do relacji. A. Nie, desant na Brytanię, już mam dość po prostu Brytoli. Z kim my walczymy jeszcze w ogóle? Co? My ze Szwecjami. Aha. Oni wrogo do nas nastawieni, my do nich we, we like you. My natomiast nie lubimy ruskich, <laughs> którzy nas uwielbiają. A nie, dobrze, to Austria ich nie lubimy, lubimy. Okej.
To co, nie ma co się przejmować, trzeba by ogarnąć tych patafianów naszych. Dobra, kolejna tura. Dzisiaj trzeba tą armię zrekrutować. Za pamięci. Teraz od razu. Kurde, duża flota Kurlandii. Quebec ma już flotę własną. A muszę zajrzeć tam do Ameryki, co ten Quebec odwala. To chyba od razu. Zaraz tam najpierw Quebeci chcę ogarnąć. Quebec coś tu odwalił. To jest Quebec tylko? Kurde, ale bym z takim Quebeciem pograł. Rip ziomek od nauki. To wiem. Przeklęci Brytole. Gdzie nowe miasto? Ko ko Koszyn. Tu jest ten agent, ta? Nic nie umiesz. To lecisz się podszkolić tutaj.
Jestem na twoje rozkazy, panie.
Gdzieś był agent. O, no gentleman, przepraszam, gentleman.
Zadanie?
Leć tu gdzieś.
Bez wahania.
Jeszcze w Bułgarii Warnę założono. No, nieźle. Dobra, zacznijmy od tego, co ważne, drogi. Znaczy rekrutacja nowej armii. I nowy budynek tutaj. Nowy budynek tutaj. Ja wiem, czy tam też. Na pewno właśnie. Arten Offshore. Czemu tu nie ma husarii? Dobra, i przydałoby się coś na południu. Konstantynopol może tak zmienić taką twierdzę. No. I tyle było z pieniążków. Wszystko poszło sobie.
Cytadela. A, to zwiększa prestiż już. Dobra. Uppsala. Uppsala to w ogóle była stara stolica ich. Czuję, że będę miał problemy z rewolucją. Wy macie żądania reform. Ale które to boostuje żądania reform? Chwila, bo ja nie rozumiem. Kurde, no pokaż tą technologię, dziadu. Minus jeden żądania reform. Minus jeden żądania reform. Minus jeden żądania reform. No dobra, ja mogę reformować, tylko jak? Napiszcie mi, jak reformować, bo ja kurde czuję, że zaraz wybuchnie nam wojna domowa, bo reformy. Nie no, lubią nas. Z drugiej strony...
Gotowi! Marsz!
Nie no, nadal nas lubią. Właśnie, tu kościółek powstanie.
Wasza dostojność? Natychmiast!
Dobra. A, w Belgradzie stacjonowała ta armia bied... biedaków. A tu było co? Nie. Dobra, jak tylko się to rozbuduje, to zrekrutujemy najnowsze, najlepsze jednostki. Kolejna tura. Chyba to będzie ostatnia tura, jaką będziemy robić w tym odcinku.
Austria zajęła Gibraltar, jeśli dobrze widzę. Lataj ty Hiszpania po Austrii, zostaw mnie w spokoju. Takie jest moje zdanie. I nic tego nie zmieni. Znowu wy. Every fucking time. Ej, wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, Brytanią. Nie chce mi się do Brytolii płynąć. Kurde. Nieźle. Kurde, te pałacyki są piękne. Coś tu jeszcze jest? Tutaj jeszcze. Tutaj pałacyk. Tutaj pałacyk. Tu pałacyk. Polska pałacykami stoi. Tu pałacyk szlachecki, tam pałacyk szlachecki. Wszędzie pałacyk szlachecki. Jeszcze na chwilę. Coś tu gdzieś? Nie? B- Berlinkę mi budować dalej. Dawało w ogóle. Zwiększa prestiż, szybkość. Szybkość ruchu na mapie kampanii to jest dobre dla nas. A dobra, chyba będzie trzeba lecieć tam.
Oczekiwanie na rozkazy. Za króla i ojczyznę!
Zwerbuj tutaj takiego frajera.
Gotowy na rozkazy. Pokorny sługa.
Leć gdzieś.
To usuń.
Gotowy na rozkazy.
Chociaż nie, czekaj. Siedźcie w tym mieście. Machnę tu jeden okręt. Lepiej tu. W sumie tu mamy okręt. Tu mamy armię. Którą armię lepiej ruszyć? Tych. Eee. W sumie to byłoby dobre. To jest flota cała z drugiej strony.
Rozkazy przyjęte i zrozumiane. Okręt wciąż gotów. Tak, milordzie.
Dobra, ukryj się tu na razie.
Mocniej, mocniej!
Ześlizgniemy się, bo już teraz nie zdążymy w tej turze. No dobra, to tu jednak zrekrutuj tego. A tu się zrekrutuje potem coś innego, żeby Brutoli blokować, bo chyba ten okręt tak blokował ich fajnie.
Wasza dostojność?
Skakuj do miasta. Ty, się, ty nie czekaj, ty lecisz na granicę.
Panie. Po cichu, po kryjomu.
No nie wiem, no samobójcy, no. No nie, ja mogę dać coś, coś najwyżej takiego. Plus to. Nie, to nie. Dobra, wiecie co? Będziemy chyba kończyć. W tym odcinku będzie to już wszystko. A widzę, że niedługo będzie trzeba zacząć usuwać te uniwersytety. Tak jak tutaj. I budować inne budynki po prostu. No tak czy jak, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Hejo! Lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu.